Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę 10 listopada my tutaj z Agnieszką idziemy tutaj do tego oto kościoła sobie na mszę świętą. A już po mszy świętej to tradycyjnie jeszcze sobie zapalimy kilka świeczek w naszych intencjach.
Jeszcze tu masz.
O, sama drobnica dzisiaj leci, bo tak żeśmy poskładali. O, ale żeby się cyfra zgadzała, dzisiaj palimy.
Dobra, tu masz. O, proszę, trzymaj, trzymaj.
O, proszę, tu jeden upadł. Dzisiaj będą trzy świeczki.
Dobrze, 3.
I tutaj palimy te świeczki. W intencjach Panu Bogu wiadomych znowu, tak? O, tutaj sobie jeszcze prasę bierzemy, to jest bezpłatny katolicki miesięcznik, a to lokalny z tej parafii. Tutaj jest ile osób zmarło w ciągu roku. O, przejrzymy. A tutaj jeszcze przed kościołem rozdają ulotki wyborcze kandydatów, którzy są za życiem, tak? Przeciwko aborcji. I to już wystarczy za program. No. W międzyczasie jeszcze byliśmy w sklepie, trochę zakupów się zrobiło. No i oczywiście Patryczek dostał co pociąg jakiś, tak?
Pociąg, a to jest kolorowanka, puzzle i tak, i to za 10 euro, więc nie jest tak dużo.
Aha, wszystko w jednym, tak?
Ale łatwiej 10 euro to mi się wydaje jak 10 zł, a w Polsce 40 zł to dużo.
No. O, Patryczek lamentuje już, oczywiście niezdrowe chipsy chce.
Już ci dam. Bo Patryczek jest głodny, ale nie ten.
Dobra, i to jeszcze czapka taka.
No i czapka z rękawiczkami. To wszystko podrożało.
No.
8 euro taki komplecik. A kiedyś to pamiętam po 4 były.
No. Ja mu wczoraj taką malutką maskotkę Spidermana, myślałem, że to będzie 2 euro, a to się przy kasie dowiedziałem, że 8, no.
Ale bo to było firmówka.
No.
Ty nie znasz się na firmowych zabawkach, a one mają ceny.
No dla mnie firma może nie istnieć, ja tylko patrzę, czy mi się podoba, czy nie.
No.
Mi firmowe nie przeszkadzają. <laughs> Mogę chodzić, ale to ostatnia rzecz, na jaką zwracam uwagę.
Patryś już szuka po torbie. No to idziemy, bo będziemy mieć gości, tak, Patryś?
Dobra, tak, bo jeszcze gości mamy dzisiaj.
No, będziemy mieć...
Dobra, to idziemy.
Malwinka przyjdzie do ciebie, wiesz?
No a tutaj jeszcze przechodziliśmy pod mostem i spotkaliśmy tego bezdomnego, tego Słowaka, o którym kiedyś wspominałem, że no bardzo sympatyczny gość. Zawsze jak przechodzimy, to coś Patryczkowi chce dawać, to ja nigdy nie chcę brać, bo nie chcę, no ale tutaj wcisnął tą czekoladkę. Mówię, nie no, zatrzymaj sobie to przecież. A on mi pokazuje, że on zębów nie ma jak gryźć. <laughs> Dałem mu wszystkie drobne, jakie miałem. Grubych zresztą nie miałem, teraz wszystko kartą, więc niech tam ma. No. Także mówię do Agnieszki, że już osiągnąłem w Finlandii taki status, że to mi bezdomni dają tam rzeczy różne, nie?
Czyli gorzej niż do bezdomnych.
No, <laughs> mnie wspomagają. No.